Już cisną. Jadą.
Teraz nie wiadomo, kiedy znowu będzie.
W ogóle nie tych rowerów.
Is olavkooij. Na drugim miejscu, in second place, Phil Bauhaus, Bahrain Victorious. Na miejscu trzecim, in third place, is Jordi Meeus. Zapraszam na podium prezydenta miasta Lublina, pan Krzysztof Żuk, gospodarz mety pierwszego etapu. Panie Krzysztofie, zapraszam serdecznie. Zapraszam również pana Ryszarda Majkowskiego, który reprezentuje Urząd Marszałkowski i marszałka województwa lubelskiego, pana Jarosława Stawiarskiego. A na podium pierwsza trójka dzisiejszego etapu. Wielkie brawa! Oto oni, kochani, olavkooij, zwycięzca etapu. The winner of the first stage is olavkooij from Jumbo-Visma. In the second place, Phil Bauhaus, Bahrain Victorious, and in third place is Jordi Meeus z Bory Hansgrohe. Dziękujemy, thank you very much, guys. Przyłączamy się do gratulacji. Raz jeszcze wielkie brawa dla pierwszej trójki na etapie. Dziękujemy panu prezydentowi Lublina. Polski. Kochani, tak jak powiedziałem, te brawa muszą wybrzmieć dwukrotnie, trzykrotnie mocniej. On dzisiaj w ucieczce od samego początku, niemal do samej mety. Patryk Stosz! The most active rider after in the first stage. Uno X Pro Cycling Team. Dziś były tylko dwie górskie premie PZU na etapie z Kielc do Lublina. Obie wygrywa Jonas Abrahamsen. Wielkie brawa!
Nick Van Dijk, olavkooij, zwycięzca etapu, Mikkel Hessmann, Tosh van der Sande, Sam Oomen i Mike Teunissen, to ekipa Jumbo-Visma. Czesław Lang.
Dzień dobry Państwu, bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście tak gorąco powitaliście kolarzy. Przygotowaliśmy tą imprezę dla Was. Dziękuję Panu Prezydentowi, dziękuję Urzędowi Marszałkowskiemu, no ale przede wszystkim Wam, że jesteście tutaj, że cieszycie się, że jest ta dobra energia i możemy cieszyć się tymi wynikami, ale też i promować Lublin, promować Polskę na całym świecie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na następnych etapach. Dziękuję bardzo.
My dziękujemy panu Czesławowi Langowi za to zaufanie. Od 2 lat współpracujemy i mamy nadzieję, że w przyszłości spotkamy się również. Natomiast to jest świetna promocja i Lublina, i naszego regionu. Dlatego z panem marszałkiem wspieramy ten projekt sportowy. On jest wart tego. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, tu jeszcze pamiątkowy szampan, także nie wiem, kiedy pan go otworzy, ale taki limitowana seria. I tu pszczółka na biurko, żeby towarzyszyła. Dziękuję bardzo.
Panie i panowie, to tyle.